Jak wybrać gramofon? Czym różnią się od siebie poszczególne ich rodzaje dostępne na rynku? Co powinienem wiedzieć na początek? No właśnie, szukając pierwszego gramofonu pytań jest mnóstwo, a internet wcale sprawy nie ułatwia. Bo z jednej strony informacji jest mnóstwo, z drugiej jednak strony często są one ze sobą sprzeczne, szczególnie jeśli traficie na artykuły na portalach, które powiedzmy, że z dobrym audio nie mają za wiele wspólnego. Dlatego też w dzisiejszym materiale postaram się Wam pomóc w wyborze pierwszego nowego gramofonu. Opowiem, czym się kierować, co jest ważne z perspektywy początkującego, na co zwrócić szczególną uwagę i jak w ogóle tą przygodę zacząć. No to to co? To to co? <laughs> No to co? Zaczynajmy! Na początek warto byłoby wiedzieć, czym taki gramofon w zasadzie jest, z czego jest zbudowany, jakie ma elementy i jaka jest jego uproszczona zasada działania. Z taką wiedzą łatwiej będzie Wam zauważyć zależności i zmienne w konkretnych urządzeniach mające wpływ na ich finalne brzmienie. Wprowadzę też kilka pojęć, dzięki którym łatwiej będzie Wam identyfikować poszczególne elementy składowe gramofonu. Gramofon, którego mniej znane nazwy to adapter czy nawet patefon, to bardzo proste urządzenie. Wśród podstawowych komponentów wyróżnia się na pewno najmniejsza, ale praktycznie najważniejsza wkładka i przymocowana do tej wkładki igła. Elementy te osadzone są na headshellu umożliwiającym poprawne ustawienie wkładki względem rowków na płycie. Wspornik ten montowany jest na ramieniu o różnych kształtach, w zależności od zamysłu producenta. Najczęściej spotykamy ramię typu prostego, choć nie brakuje też modeli zakrzywionych na kształt litery S lub J. Po drugiej stronie ramienia znajduje się przeciwwaga, którą regulujemy siłę nacisku igły na powierzchnię płyty. Całość zamontowana jest do zawieszenia, które nie powinno utrudniać ruchu ramienia. Płyta jest wprawiana w ruch za pośrednictwem talerza napędzanego silnikiem w sposób bezpośredni w osi talerza bądź pośredni gumowym paskiem napędowym. Od dłuższego czasu producenci decydują się na montaż modułu przedwzmacniacza gramofonowego w większości swoich gramofonów. Ułatwia to jego podłączenie do systemu audio, szczególnie w perspektywie osób początkujących. Znaczna część odtwarzaczy płyt winylowych posiada również akrylową pokrywę zamocowaną na zawiasach. Jak więc widać wyraźnie, idea gramofonu od wielu lat pozostała w zasadzie niezmieniona, ulegając tak po prostu stopniowym usprawnieniom. Z wiedzą o podstawowej budowie gramofonu możemy przejść do ich podziału. Odtwarzacze płyt winylowych dzielimy na urządzenia automatyczne, półautomatyczne oraz manualne. Czym się różnią? Już spieszę z odpowiedzią.
Gramofony automatyczne to urządzenia, które często są dość mylnie określane jako bezobsługowe. Użytkownik musi jedynie położyć płytę i wcisnąć odpowiedni przycisk, aby zacząć odtwarzanie. Ramię zostanie przeniesione na początek płyty za pomocą specjalnego zespołu napędowego. Automatyka odłoży też ramię na pozycję spoczynkową po zakończonym odsłuchu. Gramofony automatyczne są więc dobrą propozycją dla osób początkujących. Trzeba jednak pamiętać o tym, że nowy odtwarzacz trzeba najpierw złożyć i skalibrować, o czym opowiadałem już przy okazji innego materiału. Drugi typ gramofonów to urządzenia półautomatyczne. Tutaj z racji na specyfikę działania wymagana jest nieco większa uwaga ze strony użytkownika. W zależności od producenta i modelu operację przenoszenia ramienia wykonujemy samodzielnie. Automatyka zaś obejmie najwyżej podniesienie ramienia na końcu płyty. Są też w sprzedaży gramofony, które ramię w zasadzie mają w pełni manualne. W zamian za to gramofony te są w stanie zatrzymać silnik, gdy ramię wykryje koniec płyty. Dodatkowo może on sam uruchomić silnik, gdy przeniesiemy ramię na początek płyty. Gramofon półautomatyczny będzie więc dobrym wyborem dla nieco bardziej zaawansowanych użytkowników lub dla osób, powiedzmy, zapominalskich, które obawiają się, że zostawią gramofon obracający się na cały dzień. Trzecia i jednocześnie największa grupa gramofonów to odtwarzacze w pełni manualne. Działanie takich gramofonów wymaga już pełnego zaangażowania słuchacza. Od położenia płyty na talerzu, przez włączenie silnika i przeniesienie ramię na opuszczeniu go na powierzchnię płyty kończąc. Na końcu płyty również to my musimy podnieść ramię, odłożyć je na pozycję spoczynkową, wyłączyć silnik, aby dopiero móc zdjąć płytę czy zmienić jej stronę. Czy zatem gramofon manualny to urządzenie dedykowane wyłącznie dla osób najbardziej doświadczonych? Z jednej strony tak, ale też jednocześnie absolutnie nie. Do jego obsługi wystarczy bowiem tylko odrobina precyzji, no i może cierpliwości. Jeśli więc macie te cechy w jakimś tam stopniu, z pewnością poradzicie sobie z gramofonem manualnym, tak więc naprawdę nie ma czego się bać. Czysto teoretycznie odpowiedź na tytułowe pytanie można znaleźć już przy okazji klasyfikacji gramofonów. Tyle, że samo to, że kupimy gramofon manualny, nie zagwarantuje z miejsca perfekcyjnej jakości dźwięku. Jest mnóstwo innych czynników, które mają wpływ na brzmienie, jakie osiągniemy. Już mówię Wam, które z nich są najważniejsze, przede wszystkim z perspektywy osoby początkującej. Po pierwsze, zamontowana wkładka. Znaczna część gramofonów jest wyposażona w ten element już przez producenta. Nie ma co się jednak oszukiwać, mało kiedy są to naprawdę topowe modele, bo zwyczajnie windowałoby to cenę urządzenia mocno do góry. Z reguły są to wkładki z niższej, ewentualnie średniej półki, które to w razie czego nie zrujnują domowego budżetu w razie konieczności ich wymiany. Mało tego, warto też przyjrzeć się, czy producent w ogóle przewidział możliwość wymiany tego elementu. Gramofony tanie często mają w sobie wkładkę zespoloną z ramieniem na stałe, pozwalając tylko na wymianę igły.
Choć w przypadku gramofonów marketowych i to wcale nie jest takie oczywiste. Odtwarzacz płyt winylowych powinien jednak umożliwiać łatwą wymianę albo igły, albo najlepiej całej wkładki. Tak jak w tym przypadku. To bardzo ważna rzecz. Kwestia druga powiązana bezpośrednio z wkładką – kalibracja gramofonu. Niektóre urządzenia mają wkładkę na stałe zespoloną z ramieniem, przez co są one też fabrycznie skalibrowane wedle jej wymagań. Pęknie igła, wymienimy ją na nową i gramy dalej. Jednak jeśli w trakcie użytkowania wasz apetyt na lepszą jakość wzrośnie, nie będziecie mieli możliwości ulepszeń. Wszystko dlatego, że każda wkładka ma swoje wymagania co do siły nacisku na powierzchnię płyty, co też pociąga za sobą dobór odpowiedniej siły antyskatingu. Przez to potrzebna jest każdorazowa kalibracja urządzenia w przypadku wymiany tejże wkładki na inny niż posiadany do tej pory model. Warto, aby gramofon umożliwiał kalibrację względem zamontowanej wkładki. Kolejna sprawa to wbudowany przedwzmacniacz gramofonowy. Dużo nowych gramofonów już jest w ten moduł wyposażona, co pozwala na bezpośrednie podłączenie gramofonu do wzmacniacza, amplitunera albo głośników aktywnych. Tu ważna uwaga, bo przedwzmacniacz wzmacnia jedynie sygnał otrzymany z wkładki do postaci, powiedzmy, zrozumiałej dla reszty systemu nagłośnienia. Bez przedwzmacniacza, czy to w gramofonie, czy jako oddzielny moduł na torze sygnałowym, sygnał z gramofonu będzie ledwie słyszalny w głośnikach, dlatego też moduł przedwzmacniacza gramofonowego jest niezbędny, albo właśnie jako moduł wbudowany, albo jako moduł wbudowany we wzmacniacz amplituner, albo jako osobna kosteczka na drodze sygnału z gramofonu do reszty waszego systemu nagłośnienia. A i przy okazji, unikajcie jak ognia gramofonów z wbudowanymi głośnikami. Są to zwykle miernej jakości przetworniki, które grając basem wprawiają w drgania cały gramofon, a wibracje na gramofonie to rzecz, której absolutnie i zdecydowanie należy unikać. Druga sprawa to wzmacniacz, który te głośniki musi napędzać i również jest wbudowany wówczas w gramofon. Zwykle to również nie są zbyt górnolotne moduły i ich praca może interferować na pracę całego gramofonu. Wszystko się zapętla, powoduje coraz większe zakłócenia i tak naprawdę nie ma to wiele wspólnego z jakością. Dopiero na dalszych miejscach stawiałbym to, jaki typ gramofonu wybrać. Jeśli obawiacie się, że złamiecie igłę przenosząc ramię albo macie tendencję do zasypiania przy muzyce, wówczas faktycznie warto rozważyć urządzenia automatyczne albo półautomatyczne. W większości przypadków jednak z powodzeniem spisze się taki sprzęt w pełni manualny. Nawet jeśli będzie to wasz pierwszy gramofon, nauczy on was poprawnych odruchów oraz tego, jak w ogóle obchodzić się z takim urządzeniem. Naprawdę nie ma się czego obawiać. Obsługa gramofonu manualnego jest banalnie prosta.
Z perspektywy osoby początkującej myślę, że nie przykładałbym większej wagi do typu napędu czy materiału, z którego wykonano obudowę. I tak wiem, może to wywołać wojnę w komentarzach, ale jeżeli na przykład chcielibyście, abym rozwinął tę kwestię bardziej szczegółowo, dajcie właśnie o tym znać w komentarzach, a ja przygotuję dla Was odpowiedni, bardziej szczegółowy materiał. A jeśli nie widzieliście jeszcze naszych poprzednich materiałów o gramofonach, gorąco zachęcam, abyście nadrobili zaległości. Koniecznie zajrzyjcie do naszych salonów stacjonarnych, w których nasi specjaliści odpowiedzą na wszystkie Wasze pytania, nie tylko dotyczące gramofonów. Pomogą też w wyborze odpowiedniego rodzaju czy też modelu gramofonu, a także innych urządzeń audio. Aktualne ceny, dostępność produktów i możliwość zrealizowania zamówienia z bezpośrednią dostawą do domu. Wszystko to możecie mi zrobić na naszym sklepie internetowym pod adresem w w w kropka top hi fi kropka p l. Na naszej stronie znajdziecie również dane adresowe poszczególnych salonów sprzedaży. Serdecznie zapraszamy. Tymczasem ja dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!